Zupełnie odmienne cele przyświecają drużynom, które dziś w hali Relaks otworzą szesnastą serię P G N I G Superligi Piłkarzy Ręcznych. Piotrkowianin w tym sezonie broni się przed spadkiem, z kolei Górnik Zabrze ponownie walczy o brązowy medal Mistrzostw Polski. Choć zespołu dzieli ponad dwadzieścia punktów ligowej tabeli, to starcia tych ekip zawsze dostarczały kibicom wielkich emocji. Jak będzie tym razem? Odpowiedź na to pytanie już za chwilę na antenie T V P Sport. Przed nami mecz Piotrkowianina z Górnikiem Zabrze, na który zapraszają i Grzegorz Chodkowski.
Mariusz Jurasik. To dwa rzuty, jeden zblokowany, jeden złapany przez bramkarza.
Rzut do pustej bramki i rzut celny.
Niezniszczalny Piotr Swat.
Tak, trzydzieści sześć lat, jeśli dobrze pamiętam, na karku kapitan Piotrkowianina. E, najskuteczniejszy przed tym spotkaniem zawodnik e, na małym właśnie Piotrze Jędraszczyku, małym w stosunku do, oczywiście do Kaczora. Tokuda sam, po koźle, do środka, bramka na dwa do dwóch.
Tak. Ligarzewski przewidział, w który ruch rzuci Tokuda, ale no niestety troszkę za wcześnie. Za...
Ale tam Jędraszczyk cza, czai się, czai się.
Jeśli, jeśli Piotrek wie, tak to pójdzie z nim. Tak, poszedł od razu do końca.
No ale zdobył bramkę Przytuła, mimo asysty Jędraszczyka.
A.
Jędraszczyk rozpędza ten atak, krosowe zagranie do skrzydła. No i bramka, ależ piękna bramka. Marcin Szopa nie rzucał z ostrego kąta, wyminął pierwszego obrońcę.
Bardzo
To spotkanie będzie bardzo zacięte. Mamy debiut w Górniku Zabrze, rozgrywającego z Serbii. Mam tu na myśli Miljana Iwanowicza. Rzucał, sparowany rzut przez Kacpra. Bardzo dobry atak z pozycji rozegrania, wyprowadzenie piłki na lewe skrzydło. Tymczasem Kaczor odpychany już właściwie bez pozycji, z miejsca
w tym sezonie już, jeśli chodzi o, o kary dwuminutowe, ma ich osiemdziesiąt siedem minut, yy, przy czym Piotrkowianin jest na drugim miejscu, jeśli chodzi o tą niechlubną... Yy, on to...
w defensywie. Słaby punkt trener Patrik Liljestrand, czy nie?
Nie, nie, myślę, że, myślę, że nie. To jest spowodowane, spowodowane tym, że Artemienko kończył kontratak yy, na prawej stronie i wtedy ma, wtedy ma na, najkrótszą drogę do, do obrony.
I dlatego został, okej.
Tak samo myślę, że to już nas przyzwyczaiła przede wszystkim yy, Łomża, yy, nie Łomża, Industria Kielce, gdzie właśnie już od paru lat tak grają. Yy, wprowadził to pierwszy Talant Dujszebajew.
Czwarty rzut karny.
Bardzo, tak, bardzo precyzyjnie, techniczny rzut, spokojny, wyczekał Piotrka.
Wykorzystany przez... Yy... Tak. Jeszcze raz atak pozycyjny Górnika. No i wykorzystana sytuacja. Dobre dogranie do Kaczora, ale na posterunku Kacper Ligarzewski. No Kaczor miał wszystko tutaj w tej sytuacji.
Wszystko, nie popatrzył na bramkarza, co bramkarz zrobił, skrócił mu ładnie.
A w odpowiedzi Pacześny.
Z drugiej strony podobna sytuacja.
Teraz postraszył Jędraszczyk podaniem dookoła.
No i nie ma dobrego zagrania dookoła. Ruszył Artemienko, ale nie trafił do bramki. Świetnie w obronie tutaj sam na sam Kacper Ligarzewski, ależ to wyczuł takiego już tu, tutaj rutynowanego lisa.
No na pewno błąd, błąd rzutowy był.
Jest piętnasta bramka, Doniecki na piętnaście szesnaście. Tokuda tymczasem przełamał tam ręce Kacpra Ligarzewskiego, który ma do siebie pretensje. Wydawało się, że złapał. Przyspiesza Surosz. Dobre dogranie do Donieckiego. No teraz piękna dwójkowa akcja.
Już coś się działo w tym ataku pozycyjnym. Już była pozycja do tego, żeby zdobyć bramkę.
No jest gol z prawego skrzydła Szopa na dwadzieścia dwadzieścia jeden. No tam Ilchenko sugerował, że był faul i na pięć jeden z wysuniętym Jędraszczykiem. Ale to momentalnie powoduje, że jest więcej miejsca dla Artemienki, który wrócił już na swoją pozycję na lewe skrzydło. Wróci też do gry Patryk Mauer. No. Jędraszczyk, znów odwrócenie na lewe skrzydło do Mastalerza, ależ on to robi pięknie. E, Zarówno rozgrywający, jak i skrzydłowy. Druga taka akcja. Przyspieszają teraz, znakomita asysta i piękna bramka Pacześnego. Mosiołek zagrał do Kołowego, a ten piękną wkrętką szukał Kaczora, ale jeszcze widzimy nie do końca dobre zrozumienie.
Tak. Ale zobacz, jakie wspaniałe...
Świetnie wrócił. No teraz, proszę Państwa, nie ma gola.
Oj, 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 co tu się stało?
Ależ nieprawdopodobna sytuacja.
Dużo szczęścia, tak.
Ciąg zdarzeń.
<laughs> Dużo szczęścia dla Piotrkowianina. No niestety, niestety taki rzut, nie wiem, czy się nie spodziewał, czy ta piłka się przykleiła. Może była też mokra, bo tutaj widać, że
Ja mam. Baczko, Przytuła. Przytuła, wsadził susy, dograł jednak do Mauera. Mauer, bramka na dwadzieścia siedem dwadzieścia trzy. Bez lewego skrzydła Piotrkowianie. No i znaleźli sposób. Bardzo szybka, łatwa bramka na zewnątrz atak. Dobrze podzielił strefę Pacześny. Piłkę, ale lewą, prawą ręką, a lewą przytrzymywał swojego rywala Jędraszczyk. Teraz Kacper Ligarzewski daje tutaj oddech na pewno drużynie gospodarzy. Jędraszczyk. Jędraszczyk, wyprowadzenie teraz na czystą pozycję Mastalerza, który zdobywa bramkę na dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. Drodzy Państwo, ten mecz się jeszcze nie skończył. On się, mam wrażenie, trochę zaczął kończyć mentalnie w głowie. Tokuda dokoła. Równo z syreną rzucał Ilchenko, ale jeszcze na koniec bronił to wszystko Kacper Ligarzewski, ale proszę Państwa, Górnik Zabrze wygrywa na początek szesnastej serii P G N I G Superligi na gorącym terenie w Piotrkowie Trybunalskim. Co do tego nie mamy wątpliwości. No dzisiaj Piotrkowianin naprawdę postawił się swojemu rywalowi.